Cześć! Zacznę może od dziwnego nieco pytania, ale czy kojarzycie ulicę Sezamkową? W każdym odcinku przygody ciasteczkowego potwora i jego ekipy sponsorowała jakaś literka. U nas, co prawda, będzie to liczba, ale niezwykła liczba, bo wciąż nie możemy nacieszyć się z faktu, że na kanale Castorama Polska przebiliśmy 300 tysięcy subskrypcji, co jest naprawdę niesamowitym wynikiem. Wielkie dzięki i to właśnie z tej okazji mamy dla Was konkurs, dlatego oglądajcie film do końca. W ciągu 9 lat Castorama Polska dokonała czegoś niezwykłego. Udało się zgromadzić taką ilość subskrybentów, że gdyby zaprosić Was wszystkich na wspólne oglądanie tego filmu, to wypełnilibyśmy po brzegi 2000 sal kinowych. A jeśli każdy z Was przyjechałby na ten seans pociągiem, to skład liczyłby ponad 4000 wagonów. Szczerze, nawet nie potrafię ogarnąć, ile czasu zajęło Wam oglądanie 554 filmów znajdujących się na kanale. Patrzcie na to. 513 lat. Kosmos.
Jesteśmy niesamowicie dumni z tych cyferek, dlatego przygotowaliśmy dla Was film, w którym w telegraficznym skrócie postaramy się podsumować to, co udało nam się wspólnie osiągnąć. Wszystko zaczęło się od przypomnienia kultowych filmów ojca polskiego majsterkowania, czyli Adama Słodowego. Magia programów z cyklu Zrób to sam chwyciła, a wokół kanału zaczęła się tworzyć społeczność, która oczekiwała więcej takich treści. Dlatego pojawiliśmy się na kanale z serią Do dzieła, w której pokazywaliśmy Wam, że majsterkowanie nie musi być trudne, a dzięki kilku prostym radom każdy może stworzyć wyjątkowe przedmioty. Chwilę później na kanale pojawiły się solówki, w których rozwinęliśmy skrzydła i z prostych dekoracji przeszliśmy na projekty, które wymagały znacznie więcej pracy. Wśród moich ulubionych jest stół do piłkarzyków czy do air hokeja, o których do dziś opowiadamy znajomym. Pamiętam też ogrodowy skrytobarek, który pozwalał ukryć w ogrodzie schłodzone napoje, a także niesamowitą psią willę, na którą poświęciliśmy masę czasu, ale efekt w pełni to zrekompensował.
Było też ciekawie, zabawnie, a czasami nawet dziwnie. Jak choćby w serii Czy Można, w której sprawdzaliśmy masę zwariowanych pomysłów. Dzięki temu dowiedzieliśmy się, że można na przykład zrobić pranie w betoniarce, zorganizować wyścig przy użyciu szlifierek, a nawet wcielić się w magików i chodzić po wodzie. Sami wiecie, czasami trzeba poluzować. Jednak to, co stanowi trzon kanału, to nie tylko majsterkowanie, ale również porady. Za nami blisko 150 lifehacków, w których w kilku żołnierskich zdaniach podpowiadaliśmy, jak ułatwić sobie życie. I mówimy nie tylko o szybkim sprzątaniu śrubek w warsztacie. Pamiętam, jak dziękowaliście nam za patent na bezpyłowe wiercenie, czy sposób na domową podpałkę do grilla, który nieraz uratował imprezę. Mimo że nie jesteśmy szafiarkami, to zabieraliśmy Was na shopping po to, aby pokazać Wam, po co sięgać na sklepowych półkach.
Mowa o serii Przyda się, w której nie skupialiśmy się jedynie na przedmiotach dla majsterkowicza, ale na fajnych prezentach czy dekoracjach. Naszą pasją do majsterkowania zarażaliśmy także wszystkich wokół. Na kanał, którego tematyka kojarzy się przecież głównie z facetami, zaprosiliśmy płeć piękną. Sprytne babki nie tylko wspomogły nas w serii Do dzieła, gdzie zaprezentowały kobiece spojrzenie na majsterkowanie. Przygotowały także format Sprytne Metamorfozy, w którym pokazały, jak przywrócić blask starym meblom znalezionym na strychu czy kupionym za grosze na portalach aukcyjnych.
Kolejny ewenement to coś, o czym marzyliśmy od samego początku. Wpajanie majsterkowania dzieciaczkom, tak aby kreować kolejne pokolenia złotych rączek. Kilka tygodni temu udało się nam uruchomić serię domowo-majsterkowo, w której podpowiadaliśmy, jak kreatywnie spędzać czas z dziećmi i rozwijać ich talenty manualne. Tworzenie tego kanału to nie tylko świetne doświadczenie, ale także poznawanie genialnych ludzi. Zwiedziliśmy dosłownie całą Polskę, aby zbić z Wami piątki. Kalisz, Konin, Cieszyn, Wrocław czy Warszawa to tylko kilka z długiej listy miast, które odwiedziliśmy. Ale w tej geograficznej wyliczance najważniejsze jest wspólne majsterkowanie, niesamowite spotkania z Wami i masa pozytywnej energii, która wciąż inspiruje nas do działania. Nie baliśmy się również dać pola do popisu Wam samym i pokazać projekty, które robicie w swoich domach, czego efekty znajdziecie w Pokaż co potrafisz. To jasno udowodniło nam, że jesteście niesamowitą publicznością.
W naszych skromnych progach gościliśmy także wiele ciekawych postaci. W ramach serii Razem damy radę majsterkowaliśmy z Piotrem Ogińskim, zbudowaliśmy kran kamerowy z Cybermarianem i wykonaliśmy inne ciekawe projekty, m.in. z Adbusterem, Urbex History oraz Dawidem Frankiem. Był też czas na świętowanie. Z okazji urodzin Castoramy spróbowaliśmy swoich sił, uwaga, w branży muzycznej. Okazało się, że piosenka zagrana na narzędziach z chłopakami z zespołu Letni brzmi po prostu świetnie. Zresztą posłuchajcie.
A jak jest kolorowo, to życie jest piękne. Razem damy radę! Razem damy radę!
Cieszymy się także na wspomnienie Doroty Szelągowskiej i serii filmów W koło dekoracji, w której świetnie się bawiliśmy, wymieniając się pomysłami na ozdoby podkreślające wystrój domowego wnętrza. Ciekawych rozwiązań nie zabrakło także w formacie W koło ogrodu, gdzie z równie pozytywną energią ruszyliśmy do podkreślania uroków zielonego zakątka.
A skoro jesteśmy przy zmienianiu przestrzeni wokół nas, to przypomnijmy pokój szyty na miarę, w którym prezentowaliśmy, jak odmienić zwykłe ściany pokoju w pomieszczenie pełne pomysłów i inspiracji. Później poszliśmy o krok dalej. W serii Mieszkanie od zera postawiliśmy sobie za cel odpicowanie 50-metrowego mieszkania w nowoczesne i stylowe miejsce do życia. Jej sukces sprawił, że nie spoczęliśmy na laurach i podjęliśmy się kolejnego wielkiego projektu. Od tego sezonu pracujemy nad zmianą nieciekawie wyglądającej działki wokół domu w niesamowity ogród, który stanie się miejscem do wypoczynku domowników i zabaw dla dzieci.
Dzięki za ogromny odzew i wiele komentarzy, które inspirowały nas do działania. Mówiąc w skrócie, bez Was nie byłoby nas. W ramach podziękowania mamy dla Was bardzo fajny konkurs. Z formatów, które widzieliście w tym odcinku, wybierzcie ten najlepszy i w ramach niego zaproponujcie nam proszę odcinek, który chcielibyście obejrzeć. Dla tych najbardziej kreatywnych komentarzy mamy nie lada gratkę. 10 kart podarunkowych do Castoramy na kwotę 300 zł. Myślę, że warto coś skrobnąć. Nie przedłużam, wy się bawcie dobrze, oczywiście z nami. Trzymajcie się, na razie, pa!